Witajcie moi drodzy, mały update'cik. Limnofilia wjechała do tyłu, tak aby, bo jest wysoka bardzo i porasta, została przycięta i wsadzona do tyłu, tak aby zasłaniała grzałkę i wężyk. No i bakopę kupiłem, którą byłem akurat po choinkę, więc no słuchajcie, zawsze tak jest, nie? Po choinkę, ale przy okazji zobaczę do zoologicznego, no i słuchajcie, akwarystyczno-zoologiczny sklep i piękna bakopy, dwie sztuki, ładnie razem spiąłem i tutaj wsadziłem. Co mówicie, fajnie to wygląda? Oczywiście światło jest zmniejszone, tak aby mm, glony nie porosły, zaraz to podniosę do góry. Boję się o, o wykwit glonów, dlatego musiałem zmniejszyć światło, bo zobaczcie, jaki jest syf. No, pogrzebałem trochę w dnie, czego strasznie nie lubię robić, bo ryzyko jest niezłego wybuchu w akwarium. Dlatego też światełko już zmniejszam, tak abyście tylko we filmie mieli trochę światła. I powiem wam tak, fajnie takie zrobiło się, jakby to powiedzieć, taka głębia w akwarium, jak jest tych roślin troszeczkę naotykanych i różnych. To jest, bakopa jest rośliną mało wymagającą, więc mam nadzieję, że tutaj pójdzie. Tamta jest z tyłu, więc powinna rosnąć równie dobrze. Dostanie tam światła, lampa będzie w narożniku tutaj, o słuchajcie, skierowana, także specjalnie dla niej będzie więcej światła. Mam dwie, więc mogę sterować trochę światłem. No i tak wygląda. No niestety trochę poruszyłem akwarium, czego nie polecam robić, bo można źle skończyć, ale dodałem też preparatu na glony, więc spoko będzie. I słuchajcie, jeszcze przy okazji, a zdjąłem w filtrze oazę, słuchajcie, tam jest deszczownica skierowana w górę, żeby rozładować prąd, bo tak to by był wir w akwarium. I zdjąłem jeszcze tutaj ten dyfuzorek, który stosuję od Sansana. Zagloniony, słuchajcie, on też bardzo zmniejsza strumień wody. Jeszcze coś wam chciałem pokazać. To odnośnie, ostatnio w filmach też mówiłem, że będę konfigurował ostatecznie moje media, no i to jest właśnie początek zbierania tych mediów. Tu dokupiłem sobie kuleczki z Eheima. Dwa worki, to jest dwa litry, to jest kilo czterysta czterdzieści, kilo czterysta czterdzieści waży. To są dwa litry, słuchajcie, tak żeby dobrze wypełnić e, e, filtr. E, no i powiem wam szczerze, że ta, ta masa filtracyjna ma wysoką, wysoką gęstość nasypową, więc jak wsypiecie to do filtra, to naprawdę woda się przeciska przez to. Być może zmieni się troszeczkę wydajność litrów na, na godzinę, ale dla mnie to nie ma znaczenia, bo i tak ten filtr jest dobrze wydajny do tego akwarium, to trzysta pięćdziesiąt oazy tutaj dmucha konkretnie, ja to na wszystkie sposoby e, zdławiam go e, po prostu dyfuzorami w ten sposób, żeby rozładować to, to, ten, ten strumień wody. Ale jak przyjdą te media, to, to z siłą rzeczy po prostu będzie to wszystko działało, nie? Także ja stawiam na media typu gąbki, Kaldnes w środku też, który sobie tam powoli wiruje, on nie jest tak dobrze poruszany jak w reaktorze, ale słyszę go, że działa, więc na pewno będzie porośnięty bakteriami. Niedługo będzie test, to sprawdzę, wkładając te, te media. Nie chcę na razie tego robić, bo jeszcze za wcześnie, żeby grzebać znowu.
Ale to jest mój ostateczny plan, żeby stworzyć po prostu filtrację, którą już zostawiam. Gąbki też będą, bo są ważne. Gąbki uważam są ważne, żeby były po prostu. Też potrafią dobrze pomagać i na wypadek wymiany mediów to gąbka zawsze trzyma te bakterie. Tym bardziej pukając w wodzie z akwarium, to ich tam jest dużo i można fajnie przeskakiwać z mediów sobie. I w akwarium też już biologia pracuje długo, więc nie jest to groźne, aby po prostu dalej sobie tam zmodyfikować trochę. Wiadomo, lepiej nie grzebać, ale jeśli trzeba, no to trzeba już ostatecznie zrobić, ale tak jak mówię, stworzyć sobie po swojemu plan swojej filtracji, zostawić i obserwować. Ja już sprawdzałem wszystkiego rodzaju media filtracyjne i powiem szczerze, że wracam do substraciku i takich mediów bardziej po prostu zwartych, konkretnych. Matrix wyjeżdża, zostanie bioceramika, zostanie to, zostanie kaldnesik i gąbki. Purigan oczywiście pierwsze miejsce, bo jest naprawdę fantastycznym medium filtracyjnym. No i tak będzie filtracja tutaj śmigała. Teraz trzeba z- zmienić światło, tak aby nie, nie nastąpił jakiś wybuch, słuchajcie, po grzebaniu. Także będzie tylko delikatnie zrobione światełko. Tak byle tylko rybki miały, bo po prostu boję się o to, że coś tu wystrzeli. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. To dawajcie swoje filmy, komentujcie, bo temat akwarystyczny ciekawie się kręci i trzeba temu troszeczkę pomóc, żeby rozkręcić to jeszcze bardziej, aby, tak aby więcej ludzi miało akwaria w domach i więcej ludzi odwiedzało i kupowało ryby od hodowców i od znanych fajnych sklepów, tak żeby to wszystko wszędzie, nie tylko w Polsce, ale się ruszyło, a, a szczególnie w Polsce, bo w, po, w Polsce podoba mi się akwarystyka, jest jeden z wyższych poziomów. Jak rozmawiam z ludźmi za granicą, gdziekolwiek bym nie pojechał, to y, nasze filmy, bo już wiadomo, są tłumaczone, a i tłumaczy filmy, także ludzie mogą nasze polskie filmy za granicą oglądać i się cieszą i mówią, że po prostu tak jak w Polsce i też polskie technologie i filtracje typu Aquael są chwalone za granicą, słuchajcie, i ja mogę szczerze powiedzieć, że mam taki feedback z zagranicy, że mamy na poziomie wysokiej akwarystykę i dzięki temu ludzie też zaczynają więcej i więcej tego robić, tak? Także Polska przyczynia się tak naprawdę do rozwoju akwarystyki większej, szybszej i bardziej wiralowej się to stało. Pozdrawiam.